Witam Was serdecznie. Mam dla Was kolejne trzypokojowe mieszkanie. Tym razem jestem na osiedlu Pod Lipami. 47 metrów, ekspozycja południe, północ. Na osiedlu wszystko tak naprawdę, co posiadają inne moje winogradzkie osiedla, czyli nieopodal jest szkoła podstawowa, przychodnia, liczne sklepy handlowo-usługowe, ryneczki. Tutaj też mamy bardzo blisko do przystanku linii tramwajowych 410, gdzie łatwo się dostaniecie do centrum i czy tam innych części miasta. Mamy też bardzo dużo terenów takich spacerowych. Mamy tutaj plażę na Szelągu, mamy teren narciarskie blisko Cytadele, także fajna opcja dla ludzi aktywnych sportowo, rekreacyjnie, czy po prostu lubiących naturę. Zapraszam do prezentacji.